Gdyby ludzie rapowali w szkole part4. Jasiu trafia do nowej szkoły. Tylko do takiej tam, gdzie trzeba będzie chodzić w soboty. Dyskusja z nauczycielami nie ma mowy. Do nadrobienia jest pełno roboty. Bo zamiast nauczycieli pracują tam boty. Pracy tutaj jest co niemiara. A w dzienniku skarży się twoja stara. Lecz Jasiu ma nauczkę, bo miesiąc temu wywalili go ze szkoły. Aby go tam powrócili, to nie ma mowy. Pracy tutaj jest co niemiara, a w dzienniku skarży się twoja stara. Nowa szkoła to chyba zły pomysł, bo człowiek traci zmysł. Do domu zadane jest pół książki, więc do nauki i nie mam mycia rączki. Jak coś zryjesz, to dostajesz